Wrzucam to na blok, wrzucam to na kokpit. Chwilę mnie nie było, wiem, że czekałeś na zwrotki.
Wrzucam to na blok, wrzucam to na kokpit. Chwilę mnie nie było, trochę zryło, trochę offbeat, yeah. Puf, puf, pas i w koło, klub i łyk na zdrowie. Dzięki mordy, dzięki wam to puszczam w obieg. Wrzucam to na blok, wrzucam to na kokpit. Chwilę mnie nie było, wiem, że czekałeś na zwrotki. Ja puf, puf, pas i w koło, klub i łyk na zdrowie. Chodzę kurwa z nowym gównem.
Będzie dobrze, gdy tak powiem, yeah.
A dobrze się czuję po joincie, dobrze się czuję po butli. Źle reaguję na słońce, pół roku jak wampir na dziupli. Miesiąc leżałem na plecach, kumple klepali mnie po nich, jak gdybym miał czkawkę jak dzieciak. Słodka opowieść to nie to. Skaga woda pod ranigast, wyalienowany jak Radagast. Znowu nawijam, by być tak nieskazitelnym jak niemowlak. Mam parę wad, co wychodzą ze mnie, kiedy jestem sam, kiedy wokoło nikogo z pomocą. Nie robię rapu i nie mogę spać, o. To nasze najgorsze dni. Ważne, by wrócić, gdy padam na ryj. Paru mi ludzi po drodze odpadło, tak musiało być. Wracam do was z nowym materiałem, co rozjebie Polskę. A jeżeli jej nie rozjebie, to nic. Ja czuję postęp. Wrzucam to na blok, wrzucam to na kokpit. Chwilę mnie nie było, trochę zryło, trochę offbeat, yeah. Puf, puf, pas i w koło, klub i łyk na zdrowie. Dzięki mordy, dzięki wam to puszczam w obieg. Wrzucam to na blok, wrzucam to na kokpit. Chwilę mnie nie było, wiem, że czekałeś na zwrotki. Ja puf, puf, pas i w koło, klub i łyk na zdrowie. Chodzę kurwa z nowym gównem.
Będzie dobrze, gdy tak powiem, yeah.
Dobrze się czuję po prostu.
Dobrze się czuję po bramce, którą wpierdalam po podaniu zioma i to, z którym siedziałem w ławce.
Naniosłem sam gówna, dzisiaj zostawiam je na wycieraczce. W ramach niespodzianki dla każdej sąsiadki strającej, że nigdzie nie zajdę. Bajdę, chleba, ogar zmienia.
Nic nie wygląda tak dobrze.
<laughs> No kurwa, to będzie mocne. Jak cieszy cię słońce i nie ma złudzenia, że ważne są rzeczy najprostsze. Dzwonię do mamy i przyszłej teściowej, zapytam, co dzisiaj w menu. Skoro zgotowały nas sobie nawzajem, to daję gwiazdy Michelin. Jako wisienka na torcie, czemu ten numer przybrał taki obrót? Nigdy się nie czułem tak dobrze. Deser? Dziękuję. Pełny w środku. Wrzucam to na blok, wrzucam to na kokpit. Chwilę mnie nie było, trochę zryło, trochę offbeat, yeah. Puf, puf, pas i w koło, klub i łyk na zdrowie. Dzięki mordy, dzięki wam to puszczam w obieg. Wrzucam to na blok, wrzucam to na kokpit. Chwilę mnie nie było, wiem, że czekałeś na zwrotki. Ja puf, puf, pas i w koło, klub i łyk na zdrowie. Chodzę kurwa z nowym gównem.
Będzie dobrze, gdy tak powiem, yeah.